Ależ to zrobiła! Ależ to zrobiła!
Poddanie.
Jest ciasno, jest ciasno.
Oddał plecy.
Seria, łokcie, kolana, ciosy.
No i na pewno jeśli uderza na luzie, no to dużo mniej kosztuje ją to sił. Więc to też jest coś, co warto zauważyć.
Ale dobra teraz akcja! Ależ to zrobiła! Ależ to zrobiła! Lewy prosty i okrężne kopnięcie prawą nogą Wiktorii Czyżewskiej! Ha, ho, ho! Ha, ho, ho! Co tu się wydarzyło? Lewy i prawy do spania!
Nie jest łatwo zrobić coś, co mi odbierze mowę, ale to było właśnie to.
Ależ to zrobiła, ustawiła to sobie lewą ręką, później obniżyła nieco pozycję i wystrzeliła tym prawym prosto na głowę. Przysnęła w tej defensywie opuszczone ręce, ale w mgnieniu oka ta akcja wyprowadzona.
Jakże to są różne walki, ta przed chwilą i ta teraz. Tak wygląda zawodnik, który przyjechał tutaj, żeby powalczyć o wygraną. Tak wygląda Brazylijczyk, który idzie właśnie po poddanie.
Jest ciasno, jest ciasno.
Oddał plecy, ale wykorzystał moment na przepięcie uchwytu Bruno Azevedo.
Jest.
Jest słuchawka, ale to są tarapaty z piątego dosiadu.
Chyba nawet nie będzie musiał przychodzić do pozycji gościa.
Koniec. Występ Bruno Azevedo melduje się w czołówce kategorii koguciej.
Kapitalny, kapitalny występ, ależ tutaj zobaczyliśmy wirtuozerii parterowej w wykonaniu Bruno Azevedo, ale nie zrobił kroku wstecz także na nogach. Kompletny występ piekielnie doświadczonego 33-letniego Brazylijczyka.
Tak jak mówiłem, młody talencik, który teraz...
Kapitalna akcja, niskie kopnięcie, po raz kolejny szukał takiego calf kicka, ponowił to wszystko serią uderzeń na górę, ale robi to bardzo sprytnie, spoza dystansu, teraz kapitalny, bezpośredni prawy rzucony.
Teraz ładny lewy sierp i od razu prawy.
Żeby właśnie zagonić z powrotem pod klatkę. Piękne latające kolano. O, mamy bitkę.
Kapitalnie przygotowany jest na przepuszczenia tych uderzeń ze swoją kontrą. Od razu wywierać presję i wydaje się, że to jest rozsądny pomysł, aby zaskoczyć nieco, odebrać atut dystansu zasięgu.
Teraz...
To właśnie ma oznaczać chyba, ale nie czekał Krakowiak, świetny lewy.
Trafił lewym, szuka siatki Marcin
Doszedł.
O!
Krakowiak.
No jest to naprawdę człowiek zrobiony z innej gliny, ale teraz cała seria Tulszajewa.
Trafił zamknięty. Marcin Krakowiak idzie za ciosem Muslim Tulshaev.
Seria, łokcie, kolana, ciosy. Walczy o przetrwanie Krakowiak.
Oddał plecy. Być może na ten moment akurat to jest bezpieczniejsza dla niego opcja.
Pojawiło się solidne krwawienie na twarzy.
Że ręce w górze Muslima Tulszajewa.
Będzie oglądał to rozcięcie.
Z rozcięciem się z tyłu głowy.
Ajajaj.
No i dostał informację Marcin Krakowiak, że najprawdopodobniej to jest koniec walki, tak jest!
Rzeczywiście. Koniec, tak jest. Muslim Tulshaev.